Cześć! Witajcie na kanale Włoski Beztroski. W tym odcinku dowiecie się, do czego służy woda podana razem z espresso, po czym Włosi poznają turystę i czy podczas sjesty powinno się pływać? Zostańcie ze mną do końca. Witajcie na kanale Włoski Beztroski w kolejnym podcaście, który będzie stanowił drugą część podcastu, którego słuchaliście pod numerem dwa. Będziemy dzisiaj znowu opowiadać o rzeczach, które są nadzwyczajne, dziwne, niezwykłe we włoskiej kulturze i w języku włoskim. Jest ze mną oczywiście moja wspólniczka, którą już dobrze znacie, Monika Borczon ze szkoły Italiadoro. Cześć!
Cześć!
Monika, to może ty zaczniesz i opowiesz nam o tym, od czego dzisiaj chcemy wystartować, czyli o włoskim śniadaniu, bo nie wszyscy wiedzą, jakie to włoskie śniadanie jest.
To może trochę nas zadziwi, dlatego że włoskie śniadanie jest bardzo małe i do tego słodkie. Włosi najczęściej na śniadanie jedzą cornetto, czyli rogalika, i do tego piją kawę, często cappuccino albo po prostu zwykłe espresso. Jak jestem we Włoszech, to okej, zdarza mi się tak jeść, ale nigdy nie czuję się najedzona.
Mhm, wtedy się czeka do obiadu z taką niecierpliwością. Dobrze, że ten obiad się zaczyna dość szybko. I to właśnie dlatego się zaczyna szybko.
Dlatego ostatnio wspominałyśmy Wam, że obiad we Włoszech zaczyna się dwunasta trzydzieści, trzynasta.
Ja pamiętam, jak kiedyś mieszkałam u jednej Włoszki w Rzymie i wyszłam z domu bez śniadania, a ona mówi: Karolina, ma devi fare colazione. Czyli Karolina, ale musisz spożyć, nie wiem jak to powiedzieć, zjeść śniadanie. Więc ja ochoczo pobiegłam do kuchni i dostałam kawę. <laughs> I to było wszystko, więc nie było to za bardzo adekwatne do tego oburzenia. Ale rzeczywiście przechodzimy do obiadu szybko, a potem niezbyt szybko przechodzimy do kolacji.
Włosi zaczynają jeść latem, nawet o dziewiątej wieczorem. No latem to jeszcze rozumiem, jest to bardziej umotywowane pogodą, no bo jest tak gorąco, że w ciągu dnia nie, nie chce się nikomu jeść. Więc wieczorem, jak trochę ta temperatura spada, wtedy żołądek się otwiera, apetyt rośnie i wtedy zasiadają do kolacji. Ale generalnie chyba późno też jedzą, no również w ciągu roku.
Czyli rzeczą, która może zdziwić Włochów, kiedy przyjeżdżają do Polski, że w momencie, kiedy nasze restauracje się zamykają, to włoskie się otwierają.
U nas w Polsce restauracje o godzinie dwudziestej drugiej, dwudziesta druga trzydzieści to już jest późno, jak się zamykają, a we Włoszech dopiero wtedy zaczyna się impreza.
Zawsze mnie dziwiło, jakim cudem Włosi są tacy szczupli. Kolacja jest późno, więc objadasz się na noc i śpisz z zapchanym żołądkiem, co podobno nie jest dobre. Jesz dużo makaronu i to jasnego. Jesz słodycze i pijesz dużo kawy.
Ja bym tutaj poszła w teorię, że to jest jakiś ukryty mikroklimat, dlatego że mam wrażenie, że gluten we Włoszech nie istnieje. <laughs> Tam mogę zjeść każdą ilość makaronu, pizzy i No nie odczuwam nigdy nadmiaru.
Bo są rzeczy, które nie tuczą. Na przykład tort w urodziny, pierogi na święta. I jedną z tych rzeczy, które nie tuczą, to jest gluten we Włoszech.
To, co powiedziałaś o kawie, to też jest istotne, dlatego że mam wrażenie, że czasem Włosi piją kawę jak wodę. Piją jej naprawdę bardzo dużo i to po kilka filiżanek dziennie. To jest bardzo mała ilość tej kawy, no ale jednak jest to bardzo skondensowana kawa, więc nie wiem naprawdę, jak oni to robią. Ale też zauważyłam po sobie, że jak jestem tam, no to faktycznie też tej kawy piję więcej, ale on nie wpływa na mnie jakoś negatywnie. Śpię normalnie, nie odczuwam jakoś, żebym wypiła za dużo kawy. Natomiast jak jestem u nas w Polsce, to po wypiciu trzeciej kawy, no jednak odczuwam, że już przesadziłam.
Skoro jesteśmy przy temacie kawy, to powiedz mi, do czego służy ta woda, którą dostajesz do espresso i kiedy, jeśli w ogóle, trzeba ją wypić?
Są dwie teorie. Jedna głosi, że wodę należy wypić przed wypiciem kawy, żeby oczyścić buzię, żeby oczyścić kubki smakowe i poczuć ten prawdziwy smak kawy. Druga teoria jest taka, że pije się po, żeby sobie przepłukać buzię. Natomiast Włochom chyba bliższa sercu jest ta pierwsza teoria, dlatego że pijąc tą wodę po kawie możemy urazić baristę jako sygnał, że kawa nam nie smakowała, dlatego musimy czymś zapić.
Niektórzy myślą, że to jest po to, żeby popić, żeby sobie rozcieńczyć tę kofeinę. To jest absolutnie mit.
Zresztą Włosi potrafią się nawet bulwersować, jak widzą kogoś pijącego wodę po kawie.
Tak samo jak widzą ananasa na pizzy.
Tak, chciałam dodać, że jeszcze śmietana w carbonarze. <laughs>
Jest parę kulinarnych grzechów, które trudno jest wybaczyć. Jeszcze łamanie spaghetti.
W ogóle przygotowanie makaronu to już jest zbrodnia.
Więc skoro mowa o grzechach kulinarnych we Włoszech albo grzechach w ogóle kuchennych, spożywczych, to dużym grzechem jest wypicie cappuccino kiedy?
Po obiedzie. Generalnie cappuccino powinno pić się na śniadanie i do południa. Po południu, po obiedzie już tylko espresso. Cappuccino jest chyba jednym z takich napojów, po których Włosi od razu poznają turystów. Chociaż ja cappuccino uwielbiam i naprawdę jest mi wszystko jedno, co oni sobie o mnie pomyślą. <laughs> Piję o każdej porze.
Tak, ja mam tak samo. Na początku jeszcze się wstydziłam i sobie myślałam, ojejku, jejku, nie powinnam, ale po jakimś czasie sobie szybko odpuściłam. A też możemy tutaj dodać, że jeżeli ktoś zamawia il caffè we Włoszech, to dostaje espresso, bo to nie jest tak, jak się niektórym wydaje, że zamówimy kawę, a barista nas zapyta jaką. <laughs> Po prostu jeśli zamówimy kawę, to jest to tylko espresso, ale jeżeli zamówimy latte, to dostajemy mleko, bo jak nazywa się kawa z mlekiem?
Caffe latte.
No właśnie. To chyba jest niewiele osób, które nie przeżyły tego na własnej skórze, żeby nie zamówić mleka chociaż raz w życiu. Ty kiedyś zamówiłaś mleko?
Wiesz co, wydaje mi się, że chyba tak.
Mnie się nie udało, ale to przez to, że dość późno pojechałam do Włoch na studiach i już byłam przeszkolona z tego. Natomiast pamiętam, jak kiedyś byłam w Rimini z wycieczką, byłam tłumaczem, to tam zamawiałam ludziom przez dwa tygodnie wyjazdu wszystko, co poprosili. I oni stwierdzili ostatniego dnia, że zrobią mi niespodziankę, bo trochę się tam poduczali tego włoskiego. I jak ja byłam w hotelu, no to oni stwierdzili, że zamówią wszystkim caffe latte. No i właśnie zadzwonili do mnie tacy dumni. I ja przyszłam, a oni siedzą przy stole i we wszystkich szklankach jest mleko. <laughs> No był to bardzo piękny obraz i strasznie ciężko było mi ich rozczarować w tym momencie, że tam tak naprawdę tej kawy nie ma. I pamiętam, że taki wierszyk wymyśliliśmy chyba na koniec, który brzmiał: i chociaż pragnienia gnają nas daleko, zamiast kupić kawy, kupiliśmy mleko. <laughs> Dobra, ale wracając do rzeczywistości. Jeżeli jesteśmy w barze, pamiętajmy, że bar to nie jest bar, gdzie pijemy piwo jak w Polsce, tylko to jest kawiarnia z, z, z przekąskami. To tam, albo w ogóle w restauracji włoskiej istnieją dwie ceny. To może powiedz ty dlaczego.
Tak, to prawda. Nie dziwcie się, jak wchodząc do baru zobaczycie dwie ceny za kawę. Dlatego, że kawę możemy wypić na stojąco przy barze i wtedy zapłacimy mniej. Ale jeśli chcemy usiąść wygodnie przy stoliku, to niestety musimy zapłacić za to ociupinkę więcej. Nie jest to duża różnica, no ale jednak jest.
Jest jeszcze taka jedna ciekawostka związana z światem gastronomii, mianowicie, że restauracje i w ogóle większość różnych lokali jest zamykana w środku dnia.
Na przykład restauracje, jak już kończy się pora obiadowa, około godziny siedemnastej po prostu są zamykane i zamknięte są do kolacji, czyli gdzieś do godziny osiemnastej, dziewiętnastej i wtedy obsługa restauracji ma przerwę, może zjeść, może wrócić do domu, jeśli ma ochotę, a my turyści niestety nie mamy możliwości zjedzenia.
Ja nawet wiedziałam, to było na plaży gdzieś w jakimś kurorcie, że ratownicy wodni też sobie szli na siestę. Więc w trakcie siesty nie można za bardzo popływać, bo nie jest to do końca bezpieczne.
Nie można się topić po prostu w czasie sjesty.
No właśnie, absolutnie jest to zakazane.
Pamiętajcie też, że jakbyście chcieli załatwić na przykład coś w banku czy na poczcie w godzinach obiadu, niestety tego nie zrobicie, dlatego że w, w okolicach właśnie czternastej czy, czy trzynastej wiele takich miejsc jak banki czy poczty są po prostu zamknięte i wtedy pracownicy też mają przerwę na obiad.
Dajcie nam znać, czy taka opcja, gdybyśmy ją wprowadzili w Warszawie w związku z panującymi tragicznymi upałami, byłaby dla Was przyjemna, czy nie bardzo? Bo ja się zawsze zastanawiam, czy wolałabym mieć dziurę w ciągu dnia i pracować prawie do wieczora, czy może jednak pracować tak jak teraz i odpoczywać sobie dopiero po całym dniu pracy. Czekamy na Wasze komentarze, Wasze opinie w sprawie, co z rzeczy, które powiedziałyśmy, Was zaskoczyło, a co było dla Was kompletną oczywistością. Czekamy też na informacje, jakie rzeczy Was zaskoczyły, kiedy pojechaliście do Włoch, i do usłyszenia w następnym podcaście. Mówiły dla Was i Karolina Salniewicz ze szkoły Italiadoro.
Monika Borczon.
Do usłyszenia.